Hejka widzowie, lecimy z pierwszą skrzynią. Zobaczymy, czy coś trafimy. Zobaczymy, czy coś trafimy. Miejmy nadzieję, że tak. No nic ciekawego, nic nie trafiliśmy. Ale odblokowaliśmy nowego zadymiarza, widzowie. <clears throat> I teraz sobie musimy wybrać. Weźmiemy sobie jego. Zobaczymy. Sobie zmienimy już zadymiarza, widzowie. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać, widzowie. Powinniśmy wygrać. Zobaczymy, widzowie. Zobaczymy, czy się uda nam dzisiaj wygrać, czy nie. Ale miejmy nadzieję, że tak. Miejmy nadzieję, że się uda nam, widzowie, wygrać. Bym był zadowolony, jeśli byśmy wygrali, widzowie. Ale zaraz zobaczymy, widzowie, czy nam się uda, widzowie, wygrać. Miejmy nadzieję, że tak. Zobaczymy, widzowie. Zobaczymy, czy nam się uda. Miejmy nadzieję, że... No i niestety nie, widzowie. Nie udało się. Ale nic nie dostaliśmy. Lecimy z kolejną giereczką, widzowie. Miejmy nadzieję, że nam się teraz, widzowie, uda wygrać. Miejmy nadzieję, widzowie, że się uda wygrać. No, chciałbym wygrać, ale zobaczymy, widzowie, czy nam się uda. Chciałbym, ale zobaczymy, czy nam się, widzowie, uda wygrać. Nie jest aż taki bardzo dobry, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy nam się, widzowie, uda wygrać. Zobaczymy, widzowie, zobaczymy. No i akurat nam się udało, widzowie, go zabić. Zobaczymy teraz. Rozbijamy tą skrzynię, zobaczymy, widzowie. Zobaczymy, czy teraz nam się uda, widzowie, wygrać. Miejmy nadzieję, że się uda wygrać. Pierwszy meczek nam coś nie wyszedł. A my miejmy nadzieję, że ten nam wyjdzie. Miejmy nadzieję, że nam wyjdzie. Zobaczymy, szukamy jakiegoś rywala. No, miejmy nadzieję, że nam się udało nam się. Miejmy nadzieję, widzowie, że się uda. Ale zaraz zobaczymy, bo już widzę, że tutaj miejmy nadzieję, no nie udało się, ale coś na pewno na plusie dostaniemy. No dostaliśmy 7, to dobrze. Cieszy mnie chociaż tyle. I zobaczymy, czy coś z tego trafimy.
Monetki, no też dobrze. I lecimy z kolejnym meczykiem, widzowie. Zobaczymy, czy nam się uda wygrać. Miejmy nadzieję, że teraz nam się uda wygrać. Przedtem nasz najgorszy błąd. Ale nic się, widzowie, nie zrobi. Nic nie zrobimy, widzowie. Nic się nie poradzi. No nie trafiaj w niego. No i widzę, że już nas będzie tutaj przed tego. Ale nie udało się. Nie udało się. Zobaczymy. Udało się, widzowie, go ją wziąć i zabić. Dobrze jest, widzowie. Dobrze jest. Zobaczymy teraz, widzowie, czy nam się uda. Dobrze jest, widzowie. Już jest wielkie starcie. Zobaczymy, jak nam teraz, widzowie, pójdzie. Miejmy nadzieję, że nam pójdzie bardzo dobrze. Miejmy nadzieję, ale zobaczymy, widzowie. Bo nieraz tak jest, że się wygra, a nieraz jest, że nie. Ale zobaczymy, widzowie. Rozbijamy sobie tutaj to. Bo widzę, że teraz trafiliśmy do dobrego rywala. No nie będzie za ciekawie. No niestety. No niestety widzę, że tutaj będą lekkie problemy. Ale zobaczymy. I udało się, widzowie. No nawet dobrze, dostaliśmy plus 10, to jest dobrze, widzowie, bardzo dobrze. Udało się wreszcie wygrać. Cieszy mnie to, ale widzę, że tutaj zaliczyliśmy sobie kilka rzeczy, to sobie otworzymy. Zobaczymy, co z tego trafimy, monetki i monetki. Zobaczymy, widzowie, lecimy z kolejnym meczykiem. Zobaczymy, czy nam się uda teraz, widzowie, coś wygrać. No, miejmy nadzieję, że jeszcze się uda jakiś meczyk wygrać. Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję, że nam się uda. Ale zaraz zobaczymy, widzowie. Bo widzę, że tutaj już się szykuje. Bardzo dobrze. Ale zobaczymy, widzowie. Zobaczymy. Udało się, widzowie. Tego plusik jest dobrze, że się udało. Otworzymy sobie tutaj, porozbijamy sobie tutaj te skrzynki. No i niestety on tutaj ma sletka problem. Ale uciekł, uciekł chyba. Ale my mamy jakiś problem z internetem, widzę. Widzowie.
Ale zobaczymy. No niestety. Będzie nas tutaj prześladował, ale udało się, widzowie. Plusik tego, że się udało. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Aha, dobra. Zobaczymy, widzowie. Udało się. I kolejna giereczka i wygrana. To jest dobrze. Plus 10. Dobrze jest, widzowie. Cieszy mnie to, że aż tak dobrze nam się udało wygrać. Zobaczymy, co teraz się odblokuje coś. Aha, odblokowaliśmy, to dobrze. Zobaczymy, jeszcze tego nie odblokowaliśmy. Ale tutaj widzę, że już coś na nas czeka chyba, widzowie, gdzieś. Zobaczymy, aha, dobrze myślałem, widzowie. Lecimy z kolejnym meczykiem. Zobaczymy teraz, widzowie, czy nam się też uda wygrać. Miejmy nadzieję, że się uda. Miejmy nadzieję, ale zobaczymy. Zobaczymy, widzowie, kogo teraz trafimy. No widzę, że już tutaj czeka na nas. No ale niestety, niestety. Będzie chciała nas chyba znokautować, ale my nie daliśmy się. Daliśmy się, widzowie, nie daliśmy. Zobaczymy, czy tu się ktoś nie kryje. Nie kryje się, to dobrze. Ale zobaczymy, widzowie, jak tutaj pójdzie. Miejmy nadzieję, że pójdzie dobrze. No i widzę, że ona tutaj nas będzie prześladowywać. Ale zobaczymy, widzowie, zobaczymy, bo tutaj jest... Widzę, że tutaj będzie ciężko już. Ale zobaczymy. Dobrze, udało się, widzowie, wygrać. Jest plus 10 znów. Jest bardzo dobrze, widzowie. Jest bardzo, bardzo dobrze. I sobie zagramy jeszcze jedną giereczkę, widzowie. Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. Miejmy nadzieję, że też dobrze pójdzie. Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję, że pójdzie dobrze. Ale widzę, że tutaj już się misiek bardzo bierze i piekli. Ale zobaczymy. Misiek się bardzo piekli. Zobaczymy. Muszę go szybko zbić. Trafiłem go, zdążyłem jeszcze. I udało nam się, widzowie. Cieszy mnie to, że się udało. Zabierzemy sobie tutaj te dwa.
Jest dobrze, widzowie. Zobaczymy, jak to szybko pójdzie. Miejmy nadzieję, że nam się uda, widzowie, wygrać. Miejmy nadzieję, ale zobaczymy. No, bardzo tutaj jest. On jest bardzo tutaj napalony, ten gościu. Bo chodź. Jesteś tak bardzo. No i kolejna giereczka i wygrana. To jest dobrze, widzowie. To jest dobrze, widzowie. Bardzo dobrze. I zobaczymy, czy nam się uda coś odblokować. Tak, odblokowaliśmy. To sobie weźmiemy od razu. I chyba to by było, widzowie, na tyle. Oto będę się, widzowie, z wami żegnał. Na razie.